Tak, jak zdobijecie pięć tysięcy łapek w górę, to skaczemy z Jumza K T M-em. Siemandero wszystkim, dziś bierzemy się za K T M-a. Mam nowe poszycie, które będzie pod kolor okleiny w kacie. Temacik jest taki, że jeszcze będziemy ogarniali wydech, bo jest taka wydmuszka, że nawet go słuchać już nie mogę. Tak pierdzi, uuu. No i co tam jeszcze? A, magnes mam do tarczy, bo ostatnio nie działał mi licznik, nie nabijało motogodzin, tak więc będę też zmieniał ten, znaczy zarzucał w sumie magnes, bo tamten zgubiłem. No i ziomki mówili, że miałem sporego farta, czaisz ogólnie? Bo dla jednego ziomka wyleciał ten magnes i zblokowało przednie koło. <laughs> A przy okazji będę miał nowy magnesik. No, tak więc tak wygląda to poszycie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na K T M-ie, ale czeka nas sporo pracy w sumie, bo trzeba wszystkie tamte pineski, czy tam szpilki, czy jak to zszywki, zszywki trzeba będzie wydłubać.
No.
To więc ja się wezmę za dłubaninę, a ty może za wydech, men, co? Ej, i tutaj trzeba zrobić miejsce na K T M-a, bo ostatnio zacząłem, kurczę, znowu, y, że tak powiem, szpinak jeść i, i, i ćwiczyć, nie? <laughs> No, tak więc zapraszamy was do oglądania. O! O, kości strzeliły, słyszałeś? <laughs>
Widać, że dopiero powstawali.
No, kurczę, ja jeszcze w ogóle Rudego zbudziłem dzisiaj, a sam wstałem około dwunastej. Dobra.
I te jebane śruby, co się wyrabiają.
Wiem. Słuchaj. Odkręcamy siedzenie.
Znaczy ja odkręcam wydech.
Wtedy... A ty w sumie... Tak, ty wydech, ja...
Znaczy ja nie wiem, czy jest sens, czy po prostu tego nie odkręcić, waty wpierdolić i tyle.
No to dobra, tak możemy zrobić, tylko trzeba będzie fajnie tam poubijać ją. Idę po watę, dawaj, ja zabiorę ich tam, a ty weź klucze.
Dobra. Gdzie są klucze?
Tutaj leżą na ziemi.
Dobra, jak zwykle.
No, kurde. Przynajmniej szukać nie trzeba, bo wiadomo gdzie są. Na ziemi, no i tyle, no co. Ale powiem wam, jest tak parno, jest tak duszno, że ja pitole. Dobra, mam watę i mam picie, bo mi się pić chce. Patrz, man, ile mam waty. Jeszcze do C R F by starczyła, wiesz, czy ja to jest wata?
To no kurwa moja.
No. <laughs> Ja spruta, dzwonię do Rudego, e, dawaj watę, bo mam taki wydech ten, a to no, że zabrał mi watę z busa, a ja wpieprzyłem pod siedzenie, bo mi latała ona po pace i nie chciałem, żeby się usyfiła cała.
Zabrałeś mi watę z busa. Zabrałeś mi watę.
No, jak mogłeś? Kurwa, najpierw dajesz, później zabierasz. Ty, ale ona fajna jest, ale ona jest fajna. Taka gąbczasta, ty.
Zjedz.
Weź dotknij, ściśnij tak palcyma.
No myślisz, że ja nie wiem?
<laughs> A ja powiem tobie, że kurczę, jeżdżenie z Leokadią tutaj to... No, zobacz jak wydech wygląda.
I tu jaka dziura jest, ja się nie dziwię, że mi wydmuchało całą watę, kurde, z wydechu. Trzeba będzie pozałatywać to jakoś, załatać. Tutaj to człowieku trzeba śrubę już wkręcić jakoś czy coś, bo...
A tam gwintu nie było w jednym.
No to tutaj powiem ci, że dziura jest na palca, nie? Ale śrubę to trzeba z jakimś takim okrągłym łebkiem, żeby mi kurde opony nie rozwalało. Kurwa. Patrz, człowieku.
No i patrz, jakie masz szybek. Gratuluję.
O, człowieku, patrz tu!
Mówiłem, że ja to zrobię. <laughs> Nie, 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 ja to zrobię. No dobra. <laughs>
Tyle roboty przede mną. Tyle roboty przede mną, typie. Tyle waty tylko było w tym wydechu, tak? Tylko tyle.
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 <laughs>
O, bo tu jeszcze tak zostało.
Tak.
Ale jak patrz, profesjonalnie ładnie wszystko zrobiliśmy, bo to było Ori, a to jest Bandita, tak? Ta siatka.
Tak, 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 no. I to tu plug and play.
To ładnie tu. No człowieku, ideolo, nie?
Tak, bo to był katalizator ogólnie.
No.
O, o tak o, dokładnie.
Tak to się działo. Tak ładnie. Elegancko. Luks. Co, odpalamy to?
<laughs> Więcej nie ma, spróbuj, no dawaj, daj.
Odpalamy?
Jak jakiś dragster chodzi. I tak na miejscówce napierdalać.
Wow! Nie no, człowieku.
<laughs>
Czemu takie gówno?
Taki koc, no.
A to na zewnątrz dasz to?
No tak, to jest na zewnątrz właśnie.
A to jest na środek, tak? I to tak się robi, tak?
Ja nie wiem. Nie.
Okej. Czemu to takie coś śmieszne jest? W sumie pierwszy raz takie coś widzę. Tyszka miał taką, taką gąbkę jak tu.
Bo inne. Jeszcze jest taka wypełniająca, taka oddzielna.
Nie wiem w sumie jak się robi takie coś, to u ciebie wziąłem.
Bo to jest jakby, zobacz, to jest to, a tam masz to jeszcze jakby niesklejone, niewypełnione.
No. Aha. Czyli to dajesz do środka na zewnątrz tą gąbkę i tyle.
Jeszcze te wypełnienie takie, no.
I wypełnienie to takie to.
Tak.
No dobra. Stare poszycie siedzenia. Takie bardzo mięciutkie jest, no i niezniszczone, tak więc w razie W sobie schowam to do szafki. Co, będziesz chciał to odkupić, to poszycie?
Nie. Do czego mi one?
Nie wiem, do jakiegoś motorku jak pod handel będziesz brał, to powiem ci, że ono jest w dobrym stanie. Naprawdę w bardzo dobrym stanie jest to poszycie.
I to ile byś za nie chciał?
Nie wiem, kurde, pięćset złotych? A tutaj jest nowe, powiem ci, że ono jest dużo sztywniejsze. Ciekawe, jak będzie nam się to obszywało.
Bo, bo jest nowe, no.
Ty! A kurde, bo chłopcy w Puławach wiesz co mają? Ci rajderzy?
Nie, nie będę ci, nie będę ci żadnego wypukłego czegoś robił.
Ci rajderzy... No to wypukłe tu na końcu, tylko troszeczkę, o tutaj o. Tak o, czaisz? Bo oni właśnie jeżdżą i mają wtedy, wiesz, mnie się dupa zsuwa. Oni tak mają u siebie w K T M-ach.
To niech se gripera kupi.
Ja też tak chcę.
Gripera jakby sobie kupił. No to jak znajdziesz jakąś gąbkę, która zrobi nam to i bez docinania, bo ja tego nie będę docinał, no to spoko.
Ale kurde, bo wtedy będę mógł no-handera robić, nie będę spadł.
Poszycia, poszycia ci nie starczy, bo to nie jest żaden gripper, tylko ono jest idealne docięte na siedzenie do twojego K T M-a.
A właśnie może zrobili z zapasem, mierzyłeś to metrówką czy kurwa czymś?
To przyłóż do starego.
No to zaraz przyłożę i jeżeli będzie tak, że mogę dać gąbkę, to damy trochę tej gąbki, stary.
To dasz gąbki, no.
To wtedy będę miał tak stunterski sprzęt na fullu już prawie. Brakuje mi wtedy tylko tych crashpadów tak naprawdę. Na wahaczach i lagach, co?
Jednej rzeczy ci jeszcze brakuje. Pegów.
Mm, pegi nie są potrzebne do tego, żeby to był full stunt. O leje, ty, a my, ty okno zamknąłeś, busie?
Dobra, idę zamknę.
<laughs> Nie wiem, nie pamiętam.
Na fulla otwarte. Ja swoje, ze swojej strony zamknąłem. Powiem wam, że któregoś dnia w pracy zostawiłem na fullu otwarte okno ze swojej strony. Miałem taką powódź w busie, że można było tam normalnie, kurde, zupę, kurde, gotować.
Pula otwarte było?
Na fulla. No to te jest szersze, ty. Pa, idę z zapasu, ej. Weź sobie rozszerz jedno i drugie tako. Ja już czuję, tutaj jest człowieku jeszcze po półtorej centymetra szersze. No. Zobacz, widzisz? Los chce, żebym ja to zrobił. Tylko ono taka trochę miękka jest, ale to nic. Jak ją się ściśnie, będzie trochę wypuklone, wypuklone, a nawet będzie można ją na pół złożyć.
Pokaż.
Ale będę miał dobrze zrobione. Nie, stary, oni mają, wiesz jak mają.
Ja wiem jak, że, no, że taki tutaj tylko na zadupku.
Tak.
I co, i do końca ty to chcesz?
Zaraz ocenimy, ja to wyprofiluję tak.
Taką górkę tylko, czy do końca, że dotąd już będziesz miał wysokie, że taki trochę...
Nie, wydaje mi się, że do końca będzie ciężko nam oprzeć, co? To taką górkę zrobimy, takie coś.
Dobra, a masz klej? Jakiś? Bo to trzeba na klej przypierdolić.
Na klej?
No. Jak ja będę to przyjął, to się będzie suwać cały czas.
Ja zrobię tak, że nie będzie ci się obsuwać, a wiesz dlaczego? Bo ja tutaj po prostu nawet, kurde, taśmą okleję dookoła i wtedy, kurde, nie będzie ci się przesuwać.
No.
I później to obszyjemy i będzie picobello. Wystarczy wszystko, idę po taśmę, man. Chociaż troszeczkę, żeby było wypuklone.
Nie da rady. Na boki nie da rady.
Pokaż, ja to ocenię.
Zobacz ile...
Ale ona nie jest jakaś mega gruba, jak się splaszczy. Ja to owinę, taśmą ścisnę i zobaczymy, stary. Bo to wydaje mi się, że będzie fajnie. Typowy handlarz. Nie, bo to panie to, bo to, to, to tamto. Tyle i tyle. No. No jest ten garbik tutaj, nie?
No.
I patrz, jest taki motyw teraz, że to jest owinięte dookoła i ściśnięte. I teraz jak my to oprzyjemy, będzie nam łatwiej oprzyć, bo będzie ściśnięta ta gąbka jest. A później tutaj po prostu ja tą taśmę rozetnę i ona pójdzie do góry.
No tak.
Cześć, jaki patent?
No.
Ciekawe, czy chłopaki tam właśnie też tak robili.
Nie wiem, ale...
Czy oni jakoś inaczej to kminili? Ja to tak rozkminiłem.
Nie obsi.
Dobra, nie będę tego nagrywał, nie będę cię rozpraszał, jak coś będę ci pomagał, tak? Coś będziesz potrzebował, to mówisz, man. A ja póki co to chyba idę, kurde, po... Pójdę po coś, z czego będziesz zadowolony. I myślę, że...
Kebaba?
Nie.
<laughs> To nie będę.
Ale coś, co też na pewno sprawi ci przyjemność.
No to dawaj, no.
Do właśnie przy pracy takiej.
Dobra.
Bo tutaj potrzebujesz skupienia, ja ci nie mogę przeszkadzać. Ewentualnie tylko pomóc, jak będziesz potrzebował. Ale... Zaraz zobaczysz, będziesz zadowolony.
Dobra.
Tylko nie będzie tego na kamerze, bo to nie jest...
A, ja wiem już po co pójdziesz.
Nie jest to publiczne, nie?
Ja już wiem, po co pójdziesz.
No. Chcesz?
No możesz przynieść. Przetestuję.
I teraz, i teraz w domu tato będzie się pytał, co on ci przyniósł? No co on ci przyniósł?
Powiem energe energetyka.
<laughs> Pół! <laughs> Dobra, magnesik już siedzi, tutaj akurat szybka piłeczka była. Tak więc w sumie K T M-ik jest ogarnięty. Wezmę się jeszcze za zmianę filtra powietrza, Rudy tam jeszcze obszywa sobie na spokojnie.
Może nie do końca na spokojnie, ale, ale obszywa sobie, tak? No, tak więc postępy pracy idą naprawdę do przodu, wydech już jest zrobiony.
To był dobry pomysł z tą gąbką.
Co daje?
Usiądź sobie, nagram.
No i patrz, ona się bardzo mi rzuca w oczy, a u chłopaków naprawdę jest aż taki, wiesz, takie wypukłe, że musi to dla nich trzymać, tak jakby się za dupek, kurczę, opierali w ścigaczu, tak mi się wydaje. To kurde, to bo ja nie siadałem u nich, nie przymierzałem się, wiesz, jak tamten, ale u nich to musi blokować człowieku fest, że nie będą spadać.
No. No.
Tak więc można było trochę więcej dać tej gąbki.
Na przyszłość będziemy wiedzieć.
Na przyszłość już będziemy wiedzieli. Na razie będzie tak i będę się cieszył, na razie tak jak jest. No, nie mogę znaleźć tego śmigła do kaczki, kurczę, na kask. A ziomek, który mnie oznacza na Instagramie, ma te śmigło. Ja też je mam, tylko że nie zakładałem, bo to była taka mała śrubka i nie chciałem się w to bawić.
No, no.
A fajnie wygląda z tym śmigłem i to się kręci jak lata na kole.
Ja też chcę taką kaczkę. Gdzie jest moja kaczka? <laughs>
No, ty, no dobra, dawaj, ja tylko jeszcze rzucę okiem na niego, jak on wygląda. Tu fajnie T N P G, Backfire Design.
Ej! Wiem czemu tak jebie.
Czemu?
Taśma.
A, bo my taśmą owinęliśmy ten wydech, tamtą watę, żeby nie zsuwała się.
No. No i ona się wypala teraz.
No.
To już jeden problem rozwiązany.
No, już wiadomo, czemu tak waniaje.
No tak przyjechałeś? Jebie. Taśma.
<laughs>
No o kurwa. <laughs>
Co? Dymi się. O, panie.
No to jebana taśma.
Taśma, taśma, no. Ma, ale plastikiem daje. Dobra, ważne, że nie olej, tylko taśma. Może normalnie teraz stunta robić. No i też wygląda fajnie, bo nikt takiego siedzenia nie ma.
A weź stopala przypierdol.
Ja się w krótkich ciuchach boję, ty, bo z tą tarczą jest tak, że łatwo jest przesadzić, ty.
Łatwo, ja tam kliknąłem, to poczułem, no.
Ja jeszcze... Czuć, nie?
Ona jest zero-jedynkowa.
Ja jeszcze nie czuję tego jednak. Na początku mi się wydawało, że... O, czuję hebel przedni teraz dużo lepiej, nie? A to gówno prawda, człowieku, kurde. Mam nagrane, tylko jeszcze tego filmu nie wrzuciłem na YouTube'a. Taki pion miałem, że już tylko asfalt widać i moje... O kurwa. No i jakoś nie wiem, opad z powrotem do tyłu. Tak więc muszę jeszcze pobawić się trochę tym przednim hamulcem. Ale jeszcze raz gumsko bym spalił, wiesz?
<laughs> Że będzie leżał na boku. <laughs> On się wybił śmiesznie.
Pu, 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 pu. Bum, pał, pał. <laughs>
Dobra, z Rudym pokminiliśmy chwilę, że zrobimy taki odcinek, gdzie będę sobie skakał nad rowami chyba, nie?
No.
Takie jakieś małe hopki porobię, to tamto, wiesz, styki z desek się wyklepie, pralki czy jakieś inne gówno i po prostu będziemy coś świrować yy, takiego, żeby polatać trochę tym sprzętem.
Pralki. <laughs> No jak będzie pięć tysięcy łapek w górę, to z ją zaskaczemy.
Tak, jak zdobijecie pięć tysięcy łapek w górę, to skaczemy z Jumza K T M-em. Bez żadnych wymówek. Tak więc, zostawcie łapę w górę, suba, komentarz, wbijajcie na sklep, na Instagramkę, do wszystkiego macie linki w opisie pod filmem. Strzałeczkę, trzymajcie się, cześć.